Pierwsza randka z dziewczyną to temat ważny, bo jak wiadomo, pierwsze wrażenie możesz zrobić tylko raz. Pewnie teraz się stresujesz, bo zależy ci na tym, by dobrze się przygotować do spotkania i nie popełnić błędu już na starcie znajomości. Ja mam na imię Dawid, to jest Dandycore, czyli kanał dla świadomych mężczyzn i dzisiaj przedstawię Ci siedem rzeczy, o których musisz pamiętać przed pierwszą randką.
Nie mam już swojej miłości.
Po to, byś zaprezentował się z najlepszej strony i by ta pierwsza randka nie okazała się ostatnią. Zapraszam! Cały bajer randkowania zawiera się w tym, by fajnie razem spędzić czas. Dlatego wasze osobowości, zainteresowania czy poczucie humoru powinny się realnie zgrać. Uwaga! Realnie! Jeżeli więc robisz research, żeby sprawdzić, jak się przypodobać osobie, która ci się spodobała, to popełniasz spory błąd. Czas, który na to poświęcasz, będzie czasem całkowicie zmarnowanym, bo nie dość, że będziesz czuł się z tym źle, to utrzymywanie potem takiej iluzji nie jest takie łatwe, jakby się mogło wydawać. Pamiętasz historię Wielkiego Gatsby'ego? No właśnie.
Gatsby looked in that moment.
Serio, lepiej znaleźć kogoś, komu zaimponują twoje pasje i twoja osobowość, bo tylko na tym jesteś w stanie zbudować coś trwałego. Nie musisz zajmować się czymś, co cię nie interesuje tylko po to, by się przypodobać płci przeciwnej, albo dlatego, że napisali o tym w jakiejś badziewnej gazecie. Zwłaszcza, że nie jesteś ograniczony tylko do grona znajomych z podwórka, szkoły czy miejscowości, w której mieszkasz, tak jak na przykład miało to miejsce w przypadku twoich rodziców. Po to żyjemy w czasach tak dużej indywidualnej wolności, by wybierać opcje najlepsze z możliwych i zapoznawanie się choćby w internecie otwiera przed tobą zupełnie nowe możliwości. Pamiętaj, że możesz też po prostu mieć różne zainteresowania i koncepcje na siebie. Wtedy wybór jednej z nich, w zależności od sytuacji, nie jest niczym złym. Nadal pozostaniesz autentyczny i zgodny ze sobą, a o to przede wszystkim chodzi. Wygląd jest bardzo ważny. Nikt tutaj raczej tego nie będzie kwestionował. I kobiety bardzo często zwracają uwagę na to, czy facet jest ogólnie zadbany. Nie dbasz o siebie, to wypadasz z gry. Proste.
No dobra, wy stąd, ale już, poszli! Sio, sio, a pagę, wynocha!
I nie możesz mieć pretensji do kobiet, że wolą tych, którzy przynajmniej wiedzą, do czego służy żel pod prysznic czy antyperspirant. Mają wybór, tak samo jak i ty. Ważnym składnikiem wyglądu jest też to, w jaki sposób się ubierasz. Na pierwszej randce dobrze, byś postawił na prosty i sprawdzony zestaw, w którym czujesz się naprawdę świetnie. Taki, który jest pewniakiem, w którym wyglądasz atrakcyjnie i który wesprze twoją pewność siebie. Nie kombinuj, bo potem zamiast cieszyć się spotkaniem, będziesz się zastanawiał, czy mogłeś coś zestawić lepiej. Ubierz się tak, byś wyglądał na ogarniętego i by twój strój był twoim wingmanem. Nie masz pomysłu, jak się ubrać? To idealnie się składa, że mamy książkę, w której znajdziesz gotowe pomysły, które zawsze się sprawdzają.
Zapraszam na naszą stronę Mango.
Nie musisz ufać nam na słowo, ale ponad pięć tysięcy osób, które już korzystają z tej wiedzy, nie może się mylić. Link do książki i więcej informacji na jej temat znajdziesz oczywiście w opisie filmu.
Ja też zmieniłem styl. Dosyć k***a jechania po mnie.
Podsumowując, w kwestii wizualnego ogarnięcia warto nie zawalić sprawy na starcie, zwłaszcza że nie wymaga to jakiegoś kolosalnego wysiłku, o ile masz odpowiednie narzędzia.
Musisz mieć świadomość, że atrakcyjność to coś więcej niż tylko wygląd. Pasja napędza cię do działania? Świetnie, kobiety lubią mężczyzn, którzy mają w swoim życiu jakąś zajawkę.
No tak było.
Samo posiadanie to jednak nie wszystko. Wybierz najciekawsze, najbardziej zaskakujące albo najbardziej zabawne aspekty i stwórz z nich historię, którą będziesz mógł sprzedać podczas randki. Zaintryguj ją. Na pewno masz coś takiego, przecież poświęcasz na tę pasję tyle czasu. Kobiety, wbrew stereotypom, lubią nie tylko mówić, ale też słuchać.
<laughs> Słucham?
Sprzedając siebie w sposób ciekawy, zwiększasz szanse powodzenia całej misji. Uważaj jednak, by nie zarzucić jej lawiną szczegółowych informacji, to raczej jeszcze nie jest ten etap. Chyba że chcesz skończyć jak dżentelmen z popularnego mema. Od razu zaznaczę, że nie mamy na to badań. Ale z naszego doświadczenia wynika jednak, że nawet jeśli kobieta, z którą się spotykasz, jest bardzo niezależna, to będzie co najmniej zadowolona, jeśli przejmiesz inicjatywę i nie będziesz jej zmuszał do dokonywania zbyt wielu wyborów. Przecież w związku z waszym spotkaniem dokonała ich już naprawdę sporo. Możesz też nie mieć sześciopaka na brzuchu, bujnej czupryny czy najlepszych ciuchów, ale jak nie potrafisz podjąć najprostszej decyzji, jak na przykład to, gdzie powinniście się spotkać, to stawiasz siebie na bardzo słabej pozycji.
No i nie podobasz mi się.
Niezdecydowanie is a big no-no i to nie tylko w randkowaniu. Bez przesady, to nie jest fizyka kwantowa, żebyś musiał rozważać dziesięć tysięcy możliwych scenariuszy, których potem nie da się odwrócić. I lepiej jest nawet podjąć złą decyzję i potem ją naprawić, niż okazać się niezdolną do działania bułą. A gdzie możesz się wykazać tą inicjatywą? W kwestii wyboru miejsca. I miejsce spotkania naprawdę ma znaczenie. Na tyle duże, że nawet istnieje nauka proksemika, która zajmuje się badaniem relacji przestrzennych między poszczególnymi osobami, a także osobami a otoczeniem. I co, nie spodziewałeś się takiego fun factu w tym filmie, co? Miejsce spotkania powinno umożliwiać spokojną rozmowę, dzięki której lepiej się poznacie. Z tego powodu nad kino czy bar bardziej cenimy w tym względzie kawiarnię, restaurację czy ulubiony pub. Nie zabieraj jej w miejsce, w którym nie czujesz się pewnie i którego nie daj Boże nie znasz. Powinna być to miejscówka sprawdzona. Nie możesz sobie pozwolić na to, by jakiś czynnik zewnętrzny, na przykład słabe jedzenie albo nieuprzejmy kelner, popsuły ci wieczór, na który tak przecież bardzo czekałeś. Zwróć uwagę na głośność miejsca, by było w miarę spokojnie i komfortowo do rozmawiania. Nawet pierwsza randka to jednak dość intymne spotkanie. I jeśli okoliczności zmuszą was do wydzierania się w stylu sportowych komentatorów, to raczej nic dobrego z tego nie wyjdzie.
Argentyno, co ty robisz?
Mówiliśmy już o tym, że kobiety lubią słuchać. A wiesz, co lubią jeszcze bardziej? Być słuchane. Powiesz teraz, no super, ale mi odkrycie. Poczekaj, uspokój się, to przecież nie jest takie proste, jak na ten moment ci się wydaje.
Jest kur... twoje! Andrzeju, nie denerwuj się.
Tu nie chodzi o to, żeby tylko słuchać, ale przede wszystkim o to, by po wysłuchaniu zrozumieć i dać do zrozumienia, że się wysłuchało. Zbyt skomplikowane? No to teraz prościej w punktach. Ona mówi, Słuchasz, rozumiesz i zapamiętujesz kluczowe rzeczy i dopytujesz o ciekawe szczegóły. A potem jesteś w stanie odnieść się do tego, co powiedziała bezpośrednio, albo na przykład po czasie, używając tak zwanej peryfrazy, czyli omówienia danej kwestii swoimi słowami. I jeśli chcesz wypaść jako materiał na długoterminowego partnera, to bez aktywnego słuchania ani rusz. Może na pierwszej randce nie myśli się aż tak długoterminowo, ale jeżeli czujesz, że jest szansa, że to ta właściwa, to danie jej możliwości bycia wysłuchaną będzie potężnym asetem. Bo największe syfy w związkach biorą się w dziewięćdziesięciu procentach z jednego – braku otwartej komunikacji i strachu przed nią. A to niewątpliwa podstawa, na której warto budować relacje od samego początku. Czasy są jakie są i warto być uważnym w kwestii gestów. Jednakże osobiście nie spotkałem na swojej drodze kobiety, która czułaby się obrażona w przypadku okazania jej dość klasycznej uprzejmości, na przykład w postaci otwarcia drzwi czy pomocy we włożeniu płaszcza po spotkaniu. W mojej ocenie to żadna opresja, zwyczajne bycie miłym i pomocnym. Po prostu. I nie chodzi tutaj o to, byś kupił sobie jakiś zakurzony podręcznik savoir vivre i z pasją studiował go nocami, bo to nie dość, że jest bez sensu, to nawet może ci zaszkodzić. Wiele z tych zasad po prostu, jak na przykład całowanie kobiet w dłoń, okrutnie się zestarzała i nie ma sensu się do nich stosować. Wybierz te kwestie, które uznasz za stosowne i nieprzegięte. Nawet te podstawowe, jak przepuszczanie kobiet w drzwiach, czy pomoc w zdjęciu kurtki czy płaszcza, potrafią zrobić naprawdę dużą różnicę. Pomyśl tylko, podczas gdy większość giermków białorycerzy w necie, ty możesz realnie sprawić, by twoja wybranka poczuła się damą. I o to w tym wszystkim chodzi. Uśmiech to klucz do serc, więc nie możesz go pominąć. Dodatkowo też warto byś pamiętał, że najczęstszą reakcją zwrotną na uśmiech jest uśmiech, a stąd już prosta droga do wzbudzenia pozytywnych emocji. Innymi słowy, jest to sytuacja prawdziwego win-win. Ale nie możesz przesadzić, bo jak będziesz się szczerzył przez całe spotkanie, to wyjdziesz na creepa, zwłaszcza wtedy, kiedy na przykład powiedziała coś, co nie jest szczególnie zabawne.
Czy często się pan uśmiecha?
Nie, zwłaszcza jak, jak widzę durnego idiotę Jana Rodzenia, dyrektora klubu księgarza.
Uśmiech dozuj hojnie, ale z rozwagą. Postaraj się, by był swobodny, niech ten uśmiech naturalnie podkreśla rozmowę, a nie stanowi maskę, za którą chowasz swój stres. Pamiętaj, że ona też się stresuje, nie myśl sobie, że nie. Twoim zadaniem jest jednak redukcja tego stresu, a nie potęgowanie go. A nie ma ku temu lepszego narzędzia niż szczery, przyjazny uśmiech. Masz swoje sposoby na udaną randkę? A może jakaś kwestia związana z randkowaniem szczególnie Cię trapi? Komentarze oczywiście jak zwykle są do Twojej dyspozycji. Dziękujemy serdecznie za dzisiaj, pozdrawiamy i do następnego!